Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Gratulacje, gratulacje. Trener mówił, że Piotrek niedługo doczeka się kolejnego podium z takimi skokami. W tobie też była taka pewność?
Tak, no w zasadzie fajnie mi się w sumie, no od początku tego sezonu fajnie skaczę. Dobrą robotę w każdych zawodach robię. Dzisiaj trochę taką lepszą <laughs> i od razu jest tak by to podium, także fajnie, jestem bardzo zadowolony z tego.
Oba skoki petarda, ale ten pierwszy, no to było coś nieprawdopodobnego. Tak wysoko, wysoko chyba nikt tutaj nie leciał.
<laughs> A nie wiem w sumie. Fajnie, też mi się <laughs> podobał ten pierwszy. No drugi też był fajny, ale ten no tak fajnie odeszło w tym pierwszym. <laughs>
Mówiłeś niedawno, że będziecie walczyć o to drugie miejsce za Dawidem Kubackim, ale niesamowity jest ten peleton. Ty, Dawid, Andrzej Halvor i Stefan Kraft. Coś nieprawdopodobnego.
No kurde, tak. No myślałem, że Dawid to dzisiaj opyka znowu, ale no Anze ten drugi skok, kurde, poszedł tak. Jeszcze tam noty też dostał takie. No walka, walka, no.
Warunki trudne, no bo na przelicznikach same plusy, czy tam może było na jakimś etapie trochę pomocy pod nartami?
Znaczy w pierwszym chyba miałem ciutkę właśnie tak, takie w miarę lepsze powietrze. A w drugim właśnie tak <laughs> czułem, że tam nie było za bardzo. Ale ogólnie no to wiadomo, że trzeba skakać. <laughs> Tam na warunki nie ma co patrzeć.
Trzeba skakać, a kiedy zawody są na tak wysokim poziomie, to trochę mimo wszystko trudno mówić, a lepiej było drugie, bo mogło być czwarte, albo pierwsze, albo piąte, no to jest po prostu tak niebywały poziom tej zimy.
No tak, no trzeba po prostu iść full ogień i tyle. <laughs> Najprostsze.
Piotrek, my się cieszymy, kiedy stadion jest pełen biało-czerwonych kibiców, ale lepiej jak oni są na trybunach niż tam na zaskoku, bo tam się zrobiło <laughs> trochę nerwowo dzisiaj.
A tak, leciał tam jeden kibic pogratulować Dawidowi. <laughs> Ale no tak bywa. Przesadził chyba z trunkiem. <laughs>
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.